Pożegnanie absolwentów 2024 2025.
Zapraszamy
Na naszą
Prezentację.
Nazywam się Kinia Alicja Boleska. Brałam udział w wielu lepiezach i warsztatach. Często jeździłam na wycieczki i turnusy. Od zawsze lubiłam sport. Kocham tańczyć i być na scenie. Czy wiecie, że mocno lubię śpiewać? Uwielbiam zwierzęta. Brałam udział w konkursach. Zdobyłam dużo dyplomów i nagród. Dostałam medal.
Diligente za pilność.
Chętnie uczyłam się gotować. Grałam różne role. Uczyłam się pilnie. W szkole poznałam wielu przyjaciół.
Nosie dekan.
Zawsze miałam
Jakie stroje.
Lubiłam grać.
Różne role.
Brałam udział
W wycieczkach.
Oraz
Warsztatach.
Byłam
aktywna. Odważna. Zaangażowana.
I lubiłam poznawać nowe
rzeczy.
Ale najbardziej kochałam wyjścia na pizzę i
frytki.
W szkole ćwiczyłam
samodzielność.
Wytrwale
Pracowałam.
Zdobywałam nagrody i
dyplomy.
Spędziłam wiele pięknych chwil ze swoimi
przyjaciółmi.
Poznajecie mnie? Nazywam się Mateusz Urbański. Śpiewanie to moja pasja. Uwielbiam wesołą zabawę. Zdobywałem nagrody na różnych konkursach. Wiele razy byłem mistrzem recytacji. Byłem na wielu wycieczkach. Zwiedziłem mnóstwo ciekawych miejsc. W szkole zawsze dużo się działo. Ćwiczyłem rozmaite umiejętności. Uczyłem się przyrządzać posiłki. Ćwiczyłem samodzielność. Mogłem być kimkolwiek chciałem. Będę miło wspominał przyjaciół. Tacy byliśmy.
Kilka.
Temu.
Jesteśmy.
Już.
Dorośli.
Dziękujemy, że
Byliście.
Z nami.
Prezentację przygotowali Barbara Pawluczuk.
Kinia Boleszka.
Radekar.
Mateusz Urbański.
Dziękujemy za uwagę.
Dużo miłości.
Was.
Do zobaczenia.
Kocha was.
Kochamy Was.
Duże serca.
Życzę miłego dzioneczka.
Derecha, derecha, derecha. Stop, stop, stop. Mokarei, mokarei. Hop, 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 hop. No move. Ah, l'asparagus.
Białystok 2025.